Witajcie, drogie bliźnięta. Zapraszam Was na czytanie Aura Tygodnia, który powie nam o tym, jaki będzie klimat nadchodzących 7 dni, co może nam się w tym czasie udać, a co przysporzyć trudności. Słońce, drogie bliźnięta, czyli szczęście. Wreszcie czas odpoczynku, złapania oddechu. Słońce ma silną energię męską, zatem będzie się odnosiło do wszystkiego, co logiczne, świadome, klarowne, aktywne. Nawołuje do tego, żeby przeszłość zostawić za sobą, ruszać w nowym, jasnym kierunku. Zapowiada czas, w którym powinniśmy wychodzić do ludzi. Ale przede wszystkim nawołuje do tego, żeby korzystać z dobrodziejstw życia. W aspekcie materialnym zapowiada powodzenie w realizacji planów, być może też propozycję nowej, ciekawej pracy, jakąś nagrodę. Na gruncie prywatnym szczęście rodzinne, pogodę ducha. Co może Wam się udać? Dawanie i przyjmowanie, otaczanie opieką, pozwalanie sobie na pomoc. Dawanie rad i przyjmowanie ich. Ktoś może dostać prezent, może kogoś pochwalicie, może udzielicie cennej porady. Macie też szansę podpisać korzystne umowy. To również zapowiedź udanej pracy zespołowej. Szansa, żeby coś zaoszczędzić na jakiś ciekawy rodzinny cel czy projekt. Co może przysporzyć trudności, czy na co powinniście uważać? Podobnie jak w ubiegłym tygodniu mamy czwórkę buław. A to oznacza konieczność zaakceptowania spraw takimi, jakimi są w danym momencie. Podejmowanie prób znalezienia pozytywów, nawet wtedy, kiedy nie wszystko idzie po waszej myśli. Pewne realizacje jeszcze mogą się opóźnić. Uważajcie też, żeby przeszłość nie oddziaływała negatywnie na waszą teraźniejszość, a co za tym idzie, przyszłość. Przed wami dobry czas, bliźnięta, wykorzystajcie go. Pomoże wam w tym dostrzeganie jasnych stron życia. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście, że subskrybujecie i zapraszam Was na kolejne czytania. Do zobaczenia.